Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Adam od zawsze uważał, że małżeństwo z Magdą jest stabilne, oparte na zaufaniu i wspólnych marzeniach. Znali się jeszcze ze studiów, a ich relacja rozwijała się powoli, ale konsekwentnie od wspólnych spotkań w bibliotece, przez długie wieczorne spacery, aż po decyzję o ślubie, która wydawała się naturalnym krokiem. Adam był człowiekiem raczej spokojnym, introwertykiem, który wolał kameralne spotkania w gronie najbliższych niż głośne imprezy. Magda natomiast miała duszę ekstrawertyczki, lubiła towarzystwo, śmiała się głośno, była duszą towarzystwa na każdym przyjęciu. Ta różnica charakterów przez lata była dla Adama raczej czymś uroczym, czasem trudnym, ale możliwym do zaakceptowania. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się, gdy Magda zaczęła coraz częściej wychodzić z koleżankami z pracy. Tłumaczyła to stresem, potrzebą odreagowania, a Adam, chcąc być wyrozumiałym, nie protestował. Jednak w nim samym rosło poczucie, że coś zaczyna się zmieniać. Wracała później, ubrana wyzywająco, pachnąca nowymi perfumami, które nigdy nie pojawiły się w ich wspólnej łazience. Kulminacja przyszła pewnego sobotniego popołudnia, podczas imprezy u znajomych. Adam siedział na tarasie, rozmawiając z przyjacielem, gdy kątem oka dostrzegł Magdę w kuchni. Śmiała się, nachylając się zbyt blisko do mężczyzny, którego Adam nawet dobrze nie znał. Jej dłoń powędrowała do jego ramienia, a potem, jakby nigdy nic, podała mu swój telefon, by wpisał numer. Adam poczuł, jak krew napływa mu do twarzy. Podszedł do nich, starając się zachować spokój, ale w głosie wybrzmiewała mieszanka bólu i złości. Magda, co to ma znaczyć? Ona spojrzała na niego, jakby całe wydarzenie było czymś zupełnie normalnym. Wzruszyła ramionami i z lekkim uśmiechem powiedziała słowa, które na zawsze utkwiły Adamowi w pamięci. Nie bądź dramatyczny. To tylko niewinne flirtowanie. Adam miał wrażenie, że ziemia usuwa mu się spod nóg. Słowo niewinne zabrzmiało jak policzek, przecież widział wszystko na własne oczy. Z trudem przełknął ślinę i odszedł, by nie wybuchnąć przy gościach. Jednak w środku coś w nim pękło. Tego wieczoru w samochodzie panowała cisza cięższa niż kiedykolwiek wcześniej. Magda przewracała oczami, mówiąc, że przesadza, że nie potrafi się wyluzować, że takie sytuacje to tylko żarty i nic więcej. Adam natomiast czuł, że zaczyna tracić grunt pod nogami i że kobieta, której ufał najbardziej, zaczyna wymykać mu się z rąk. Kiedy dotarli do domu, Adam próbował wrócić do rozmowy. Mówił spokojnie, że czuł się zraniony, że takie zachowanie nie jest dla niego akceptowalne. Magda jednak reagowała irytacją, obroną, a nawet drwiną. Naprawdę uważasz, że ktoś taki jak on mógłby mnie zainteresować? Chyba masz kompleksy, Adam. Te słowa były jak nóż wbity prosto w serce. Adam nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek, że to, co zobaczył tego dnia, było jedynie pierwszym z wielu znaków, iż jego małżeństwo wchodziło na niebezpieczną drogę.
Po tamtym wieczorze Adam próbował udawać, że życie wraca do normy. W pracy skupiał się na projektach, a w domu starał się zachowywać spokój, chociaż wewnętrznie narastało w nim poczucie, że Magda odsuwa się coraz bardziej. Czuł, jakby dzielili wspólną przestrzeń, ale już nie wspólne życie. Jej telefon stał się dla niego symbolem niepokoju, zawsze odwrócony ekranem w dół, zawsze w zasięgu jej ręki. Odbierała wiadomości w łazience albo kuchni, tłumacząc, że to tylko koleżanka albo praca. Adam jednak nie był naiwny. Pewnego wieczoru, gdy Magda brała prysznic, na ekranie telefonu rozbłysło powiadomienie. Wystarczyło jedno spojrzenie, imię Paweł i treść wiadomości. Nie mogę się doczekać, aż znów cię zobaczę, piękna. Serce Adama stanęło w miejscu. Czuł, jakby cała krew odpłynęła mu z twarzy. Kiedy Magda wyszła z łazienki, Adam siedział w salonie, telefon w dłoni. Chcesz mi coś wytłumaczyć? Zapytał, głos miał cichy, ale pełen napięcia. Magda zamarła, a potem uśmiechnęła się ten sam sposób, który Adam widział już wcześniej, z mieszaniną lekceważenia i prowokacji. Adam, naprawdę? To tylko przyjaciel. Lubimy się droczyć, nic się nie dzieje. Przesadzasz. Ale Adam nie dawał się już zbyć. Wstał, spojrzał jej prosto w oczy i zapytał. A spotkania po pracy? Kolacje, na które niby idziesz z koleżankami? Te wszystkie tajemnice? Magda próbowała się bronić, twierdząc, że Adam jest przewrażliwiony, że nie ufa jej bez powodu. Jednak jej ton głosu zdradzał zdenerwowanie. Kilka dni później Adam postanowił działać. Zrezygnował z roli biernego obserwatora i postanowił przekonać się, jak wygląda prawda. Pewnego piątkowego wieczoru Magda znów powiedziała, że idzie na babskie spotkanie. Adam poczekał, aż wyszła, a potem z bijącym sercem ruszył za nią samochodem. Nie pojechała wcale do knajpy, gdzie zwykle spotykała się z koleżankami. Skręciła w stronę eleganckiej restauracji, a potem Adam zobaczył, jak parkuje samochód obok czarnego BMW. Z auta wysiadł wysoki mężczyzna, którego nie znał, i bez cienia skrępowania objął Magdę w pasie. Śmiali się, trzymając się za ręce, i razem weszli do środka. Adam siedział w aucie, patrząc, jak obraz, którego tak bardzo się obawiał, staje się rzeczywistością. W jednej chwili runęły wszystkie wymówki, wszystkie tłumaczenia o niewinnym flirtowaniu. Teraz miał przed sobą dowód niepodważalny i bolesny. Wracając do domu, czuł mieszaninę gniewu i pustki. Wiedział, że rozmowa z Magdą będzie nieunikniona, ale bał się jej reakcji, czy przyzna się do wszystkiego, czy dalej będzie robić z niego głupca? Tego wieczoru nie spał ani minuty.
Patrzył w sufit, myśląc o tym, że kobieta, której przysięgał miłość i wierność, nie tylko złamała dane mu słowo, ale także jego samego kawałek po kawałku. Następnego dnia Adam zebrał się na odwagę. Usiadł z Magdą przy stole i powiedział. Widziałem was. Widziałem, jak trzymaliście się za ręce. Jak wchodziliście razem do restauracji. Nie mów mi, że to niewinny flirt. Magda zbladła, ale szybko spróbowała odzyskać pewność siebie. To nadal nic poważnego. To tylko zabawa, Adam. Ty nie rozumiesz, co to znaczy być w związku, w którym brakuje pasji. Słowo zabawa było dla Adama jak cios w brzuch. Jak można nazwać zdradę zabawą? Patrzył na nią, nie wierząc, że naprawdę słyszy te słowa z ust kobiety, którą kochał. Wtedy zrozumiał, że jego małżeństwo stoi na krawędzi i że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Po tej rozmowie w domu zapanowała atmosfera, której Adam nigdy wcześniej nie doświadczył, ciężka, lodowata, pełna niedopowiedzianych słów. Magda chodziła po mieszkaniu z podniesioną głową, jakby chciała udowodnić, że nie ma sobie nic do zarzucenia. Adam natomiast czuł, że każdy dzień jest walką nie tylko z nią, ale też z samym sobą, ze swoimi emocjami i pragnieniem, by uwierzyć, że to wszystko może być jedynie koszmarem. Jednak prawda była brutalna. Każdy szczegół potwierdzał zdradę, telefony odbierane szeptem, wieczory spędzane na spotkaniach, perfumy, które nie należały do niej, a których zapach unosił się w mieszkaniu, gdy wracała późno w nocy. Adam czuł się jak intruz we własnym domu, jakby jego obecność była dla Magdy przeszkodą, a nie spełnieniem obietnicy złożonej przed laty. W pewnym momencie Adam zrozumiał, że dłużej tak się nie da. Że próby rozmowy, tłumaczeń i ostrzeżeń niczego nie zmienią, skoro Magda wciąż traktuje wszystko jak niewinną zabawę. Postanowił więc działać. Pewnego wieczoru, gdy Magda szykowała się do wyjścia, Adam stanął w drzwiach sypialni i spokojnym, ale stanowczym głosem powiedział. To koniec. Nie mogę dłużej żyć w kłamstwie. Magda spojrzała na niego zdziwiona, jakby słowa te były przesadną reakcją na błahą sytuację. Serio, Adam? Przecież to nic wielkiego. Gdybyś potrafił bardziej się starać, nie musiałabym szukać wrażeń gdzie indziej. Te słowa zabolały go bardziej niż sama zdrada. Zrozumiał, że Magda nie tylko złamała obietnicę wierności, ale też próbowała obarczyć go winą za swoje wybory. W tamtej chwili Adam poczuł jednak dziwny spokój, jakby decyzja, którą podjął, uwolniła go z więzów toksycznego związku. Kilka tygodni później sprawy nabrały oficjalnego charakteru. Adam złożył pozew o rozwód. Magda próbowała jeszcze grać ofiarę w oczach znajomych i rodziny, opowiadając, że Adam jest zimny, że nigdy jej nie rozumiał. Ale fakty były inne, coraz więcej osób zaczęło dostrzegać jej niekonsekwencje, zdjęcia z przyjacielem w mediach społecznościowych, plotki z pracy. Maski zaczęły opadać. Dla Adama rozwód nie był łatwy.
Każdy podpis, każda wizyta w sądzie bolała go, przypominając, ile lat, uczuć i planów zostało zmarnowanych. Ale jednocześnie czuł, że z każdym krokiem w stronę wolności odzyskuje siebie. Zaczynał na nowo odkrywać małe rzeczy, które dawały mu radość, poranne bieganie, spotkania z przyjaciółmi, nawet zwykłe wieczory z książką. Największym przełomem był moment, gdy po raz pierwszy od dawna spojrzał w lustro i zobaczył w oczach odbicie człowieka, który nie jest już ofiarą, lecz kimś, kto miał odwagę wybrać szacunek do samego siebie ponad kłamstwa. Historia Adama i Magdy stała się wśród znajomych przestrogą, że zdrada nigdy nie jest niewinnym flirtowaniem, że każde przekroczenie granic ma konsekwencje. Magda, choć początkowo pewna siebie, zaczęła tracić znajomych i wiarygodność, bo jej lekceważenie prawdy obróciło się przeciwko niej. Adam natomiast powoli, ale konsekwentnie budował nowe życie. Wiedział, że rany potrzebują czasu, ale również wiedział, że prawda i odwaga mają swoją cenę i że czasem trzeba przejść przez najgłębszy ból, aby odnaleźć sobie siłę do nowego początku.